Taka krótka informacja, że trochę się przeciągnie powstanie e, tych moich filmów. E, co miałem zrobić? E, zamurowało mnie trochę w domu, nie mogę teraz wyjść, muszę się wykurować. Dopadł mnie taki katar, lekkie przeziębienie. No i wiadomo, że, że nie mogę. Muszę, muszę to jakoś doprowadzić do ładu siebie przed świętami. I, i dlatego też y, chcę Wam tutaj na live'ie przedstawić, jak brzmię, czyli no nie za bardzo, nie za bardzo y, lektor tutaj pasuje, żeby nagrywać teraz takie filmy, przynajmniej tak mi się wydaje, na razie nie będę ich robił, ale spokojnie, coś się tam nie, nie odleczę, to coś odleczę, to nie ucieczę. Ja tylko czekam, aż, aż trochę minie i, i zacznę działać dalej, także y, filmy, filmy będą. Zastanowię się, czy dzisiaj wpuszczę taki, który planowałem wpuścić już kiedyś, a, a teraz tutaj w dwóch minutach zamknę po prostu ten filmik, żeby ludzie mogli wiedzieć, bo na dłuższy filmik nie będą wchodzić. piętnaście minut filmu, później, później nikt nie chce to, w to wejść, jak to był live i tak dalej, także tylko informuję, że no, względy zdrowotne nie pozwolą mi na to, żeby y, na razie dokończyć filmy, które miały powstać nowe na moim kanale z, now-, z nowej serii. Witaj, spełniamy marzenia. Cześć, cześć, witaj. No, także tylko informuję, mój głos nie pozwala na to, żebym mógł y, teraz y, kręcić, podłożyć jakby normalny lektor. Nie mogę dokończyć też filmów, nie wychodzę z domu, także tylko, tylko tyle. W dwóch minutach się zamkniemy. Dziękuję Wam za odwiedziny, dziękuję za łapki w górę, dziękuję za obecność y, osobom, które były przed tym na live'ie. Mustafa, Oli, Edyta, Patryk, Adi. Także jak kogoś nie wymieniłem, to sorry, ale pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Na razie dla Was tam zdrówka, cześć, cześć. No właśnie, Edyta, widziałem u Ciebie komentarz, usunąłem właśnie ten film, zostawię tego krótszego live'a, nie? Dobra. Jeszcze raz trzymajcie się, dzięki za odwiedzinki, cześć.